Y, z Paydaya takiego na Robloxie. Siema Jonek.
Mamy.
Siema, witajcie go. O, ile, ile dzieci się ten weszło.
Hello, motherfucker.
A już do tych. Pewnie subskrybuję. A i dziękuję za sześćdziesiąt subów, będzie specjal niedługo. I pewnie jutro będzie. A i sorry za tą przerwę. Były problemy techniczne, ale dla to macie dzisiaj dwa filmiki. Z bomby.
Promocja.
Promocja. <laughs> Wideo, wideo, auto, autopromocja. Może z bliska zobaczycie jego stan techniczny. Ready jestem. A lecimy. Klikaj ready, gościu.
Dobra.
Dobra, no.
Ogólnie y, nie wiem, czy to grałeś w ogóle tę grę.
Raz grałem. Co wtedy mówiłeś?
To chodź, to chodź ze mną, chodź ze mną. Ze mną.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
To to grałem dzisiaj.
E, o Jezu.
A i to jest bot ogólnie, to jest bot.
Czekaj, bo ja muszę sobie grafikę, bo trochę lagi są.
A syfy.
A ja nie lubię w strzelankach, jak są lagi. E, co się... Co to jest?
Nie. Co robisz?
Nic.
Może jeszcze. Zakładaj maskę, nie? Chodź. Chodź, chodź, chodź.
Po czym się zakłada maskę?
Podgdzie, ale to nie zakładaj teraz.
Nie no, ja grałem w P D na P S trójce kiedyś w dwójkę grałem w demo kolegi. Tutaj było tylne wejście. Pamiętam tą misję, bo to jest ta pierwsza, tu grałem.
Czekaj, odsuń się, odsuń się. Ochroniarzem, no.
Cho, co ty chłopie robisz? Pomiędzy ochroniarzami se chłop lata. O co chodzi w ogóle? No, wbijasz? Dawaj! Mm. Dobrze, tak się celuję. Czekaj.
Uwaga, uwaga, odsuń się, odsuń się, odsuń się od okna.
Co jest?
Hello, motherfucker.
Ta, tu jest niska czułość.
Nie wyglądaj, nie wyglądaj.
Tak w ogóle.
To jest ochroniarz.
Czekaj na jedynce.
Ochroniarz.
O, jedynka jest git.
Patrz, żeby ci nie zauważył, bo jest ochroniarz, chodź.
Nie wiem, nie wiem, czy mnie zauważył.
Dobrze.
Będzie... O, o, czekaj, bo ja mam znaczek zapytania. O, o, dobra, zabij go już. Już chłopie, i tak byśmy chłopie.
No, nie! I dobra, wchodzimy na grubo, chłopie, zwaliłeś.
No chłopie! Co ty chciałeś zrobić?
Zwaliłeś, to mega.
Co my robimy, napad na jakąś babcię, czy na sklep prawdziwy? Znaczy na jubilera.
Ale chłopie, ty nie jestem po cichu robić.
Wszyscy chłopie tępe buty są. Chciałem ta gierka jest.
Nie wiem. No bo chłopie to jest normal, a na hardzie jakbyśmy grali, to by było trochę trudniej.
Nie, nie. Jonek, y... proszę o pomoc, bo muszę drilla zresetować.
Ja sobie chyba nie poradzę, wiesz? Bo mnie tu nawet boty chłopie przez ściany się budują.
No to nie wiem wszystkiego.
No ja już leżę tutaj.
Czemu oni nie umią wejść przez okno?
Umią. U mnie chłopie pięciu weszło. No chłopie sześciu. Ale ich jakoś obiłem. Leży. Chłop.
Leży.
Dobra, weź mnie ten.
Co ty mówisz?
Podnieś mnie. Skiluj mnie. Bo ja tu...
No i...
Ja tu chłopie, sam chłopie tu chyba dycha idzie, nie? O, uważaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Przed drzwiami, przed drzwiami. Dobra.
Jak masz torbę, to idź od razu.
Roję.
Uwaga, żeby jej torby nie kradli, to nie rzucaj.
No nie rzucam tor.
Bo ukradli to w dupę, bo mnie...
Oj, oj, oj. Ja się cofnę.
No ale była jakaś tam torba.
Tak z tym botów robię. Tam chyba nie. No dawajcie małe. Sklep no.
Snajper, snajper, widzę jest.
Aha, to też bot.
Ale widzę, widzę.
Tego właśnie nie lubię.
No bo jest nowy.
Ten bot nawet nic nie robi, to na co to to chłopie się strzela. Ja chłopie nawet o, podniósł mnie.
No. On tylko strzela, on wiesz, on nawet nie trafi.
A ten, a ten ich nie, bo ja tu coś nie nie. A, no. Dobra, dobra. Dobra. Nie, kurwa, będzie sobie to. A, i ona tutaj jedno tylko.
Oj, włączam czwarty jeden.
Patrz, ja łapę se i co? No i mam maksymalną liczbę otrzymanych moców. A ty też? Um,
No chodź. Pokażę ci trzeba iść.
yy, czekaj. Tu już można przeszukać.
Do drugiego nie weźmiesz. Jednego tylko trzeba.
O, dziesięć ka mam.
Bo nie, nie masz tyle miejsca.
Ale to będzie więcej many na wydanie.
To trzeba tego, bo tu umiejętności trzeba. Więc umiejętności, że musi umiejętności, żeby po dwie torby nabrać.
No i jestem. Jak to odkładać?
No i rzucasz pod G.
A, dobra, widzę, dobra.
Pod G.
Ślepy jestem. A ten nasz co on robi? Tu też są... Ale są podobne te... Aha, bo my musimy wszystko?
Nie, nie musimy wszystkiego, ale musimy w dwójkę być yy, tego. Mieć dwójkę w bucie, wiesz? Ale chłopie też tyle tych, tych naszyjników jest, to można pokraść przecież.
Okej. Dobra, dobra. Ajajaj. Dobra.
Yy, yy, chyba mnie ostrzelili, no. Dobra, ja znowu.
Aha.
Dobra. Dobra, dawaj, dawaj. O, słaty, słaty, tyły masz, Janek. Jak to przeładować? Nie działa mi.
Dobra.
Dobra, pistolecik mi został.
No, ach, ja już kradnę jak tego jakieś te bransoletki, naszyjniczki, nie wiem co to było. Dobra.
Y. A! Dawaj, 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 dawaj.
Nawalam do nich.
Na chłopie Glocka. A tu może mogę przeładować. Nie, no gówno. Dobra, rzucam
Kieszonki biorę jakieś.
torbkę, rzucam. Flesza dostałem, ale...
No bo pokradniemy trochę tego.
A tu już możemy jechać?
To tak mało to... No tak, ale chłopie, mało hajsu jest bardzo. To więcej hajsu umieć.
No jakieś...
No za to nic nie kupimy, znaczy to może coś jeszcze kupić.
O, ale fikołka chłop zawalił.
Zegarki ukradnę. Pięknie.
Pikarki. A! Co to było? I mean...
No nie wiem, jakieś, jakieś flesza rzucili czy coś.
O, mogę przeładować. Nie wiem czemu. Nagle, chłopie, mogę przeładować. Nie wiem.
Jak będzie tysiąc łapek w górę pod tym odcinkiem, kupujemy Paydaya.
No tak, za dwa lata może będzie.
No. Ja nie wiem, jak stawić ammo boxy, bo ja nie wiem.
Nie wiem. Ja nie mogę przeładować czasami.
No bo czasami to ty chłopie nie masz ammo.
Mama mu pisze piętnaście na dziewiętnaście albo coś.
Się to nie skończyło.
Na przykład teraz i ma jakieś kurde przezroczyste gówno.
Chłopie nie da stawić. Kurde, bo ja mam ammo tego boxa, nie da stawić.
No może co już odjedźmy. Ja wezmę sobie tylko Rolls Royce'a. Dobra, już uciekamy, co? To już chłopie grubo jest.
No, zaraz będzie trzeba. Dobra, dawaj. No taki szybki napad.
Czekaj, torebkę odłożę.
No dobra.
Nie. Dobra, mam.
Dawaj.
Dobra, to kończymy, nie? Bo już jedenaście minut jest.
No, dwieście dziewięć też. No, no to jeszcze potniesz, to będzie dobrze, no.
Ta, potem wyjdzie, ale tu nie ma co ciąć. Tylko początek w sumie.
No to racja.
Ale będą efekty, będą. <laughs> Bo się nie da. O.
Dzień dobry.
Dobra, Jonek. Y, y, cześć widzowie. Jonek. Powiedz coś. <laughs> Do
No tak, ja dziękuję za oglądanie i do następnego.
I od dzisiaj o dziewiętnastej live jest. Pa, pa.